Witam Was, towarzysze. Dzisiaj coś zupełnie innego, ponieważ nie będę grał, a będę pokazywał, w zasadzie nie będę rankingował topki w War Thunderze. Nie dodałem jednego pojazdu, jest to ZTZ-99. Dlaczego? Bo to jest po prostu T-72B z większą dolną płytą, chińską załogą. Tam niczego innego nie ma. Jeżeli obraziłem chińskich graczy, wybaczcie, ale taki jest mój pogląd. Także <clears throat> najniżej jest B, bo to jest po prostu najgorszy pojazd. Da się tym grać, jeżeli potrafisz tym grać, gratuluję. Ja tym nie potrafię grać i nie potrafiłem. Jest to czołg zbalansowany, nie jest ani zły, ani dobry. Można jak najbardziej, czyli możesz kupić, ale nie będzie nie wiadomo czego.
これがレクイエムだ。
Dobrze. Nie patrzcie na te, bo to miały być wycinki z War Thundera, ale niestety mi się tak wycięły. Także będziemy używali tych tutaj obrazów. Challenger 2 PF. Pojazd, który po tym jak przeczytałem War Thunderpedię oraz na Wikipedii i porównałem sobie ze statystykami oraz jak mi się przeciwko temu czołgu grało, mogę powiedzieć, że to jest czołg, którym da się grać. Nie jest dobry, bo dostajesz stokowo gwoździe, co jest już plusem na topce. Masz pancerz reaktywny na bokach, masz gruby jak, nie wiem, masz tak gruby pancerz, że czasami nawet DM53 nie przechodzi. Wiecie dlaczego? Bo między pancerzem, bo jak jest pancerz kompozytowy, to między warstwą stali a gumą jest tam skóra królowej Elżbiety, dlatego to jest taki twardy czołg. Także minusy są takie: jesteś wolny, jesteś bardzo wolny, Do przodu, do tyłu nie, to też nie jest źle, bo z tego co mi się wydaje to 12, poprawię siebie, jeżeli się pomyliłem. I wcale pomimo swego pancerza jest do przebicia. Przede wszystkim port kierowcy. Port kierowcy to jest największa wada tego czołgu. Możesz też celować oczywiście w jarzmo, tam gdzie jest optyka górna. A plusy to oczywiście dobry pancerz, stokowe gwoździe, hash, termo u dowódcy, termo generacji najnowszej, chyba to jest szósta. Jeżeli się pomyliłem, poprawię siebie. I czy już mówiłem, że dobrze schowany magazyn pierwszego wyboru w tyle wieży, tak aby ci nikt nie wysadził, bo ma system odprowadzania ciśnienia. Ariete PSO. Nie grałem tym czołgiem, ale wiem, że na pewno ma grubą wieżę. Największą wadą jest oczywiście dolna płyta, tak samo jak przedni pancerz, bo to jest po prostu Leopard z grubszą wieżą. Ma 3 dwunastki, co jest już plusem. Ma bieg neutralny, jest szybki i ma dobry pancerz. Ja bym, gdybym mógł dać pomiędzy, to ja bym dał między da się grać a bre. A dlaczego dam go tutaj? Tylko dlatego, że nie mogę dać pomiędzy. Bo twoje kąty opuszczenia armaty nie są za dobre. To zaledwie 6 stopni. Nie mam teraz otwartego War Thundera, także nie powiem wam. Wszystko będziecie mieli w tym miejscu, statystyki. Z tego co mi się wydaje, to system odprowadzania ciśnienia, także nikt was nie wysadzi. I na pewno to lepsze niż ładowanie automatyczne. Czołg Leclerc. Ja go daję prawie najwyżej. A dlaczego nie najwyżej? Bo całą wadą tego czołgu jest sam jego silnik. Silnik jest głośny jak nie wiem co. Poza tym jest dobry. Bieg neutralny, świetny wsteczny, dobry pancerz, dobre pociski, termo i u dowódcy też mi się wydaje. Nie grałem tym czołgiem. Jak mówiłem, czytałem Thunderpedię. Czołg, który będzie na samej górze, to będzie... Żartuję, skucha, nie dam go tutaj. Leopard 2A6. Dlaczego nie jest na samej górze?
Ponieważ jego wadą też jest jego własna zaleta, czyli silnik. Silnik też jest głośny. Poza tym tył samego czołgu jest ogromny. Także nie opuścisz działa o te swoje minus 9, tylko nie opuścisz, po prostu lufa będzie sterczała sobie u góry. Ale DM53 to jest najlepszy pocisk w całej grze podkalibrowy. Przejdzie praktycznie przez wszystko. Jedynie przez co nie przejdzie, to przez wieżę Challengera. Abramsa wersja A2 dam na jest ok, ponieważ ten silnik nie trzeba być nie wiadomo jakim znawcą czołgów. Wystarczy, że usłyszysz jego silnik, a od razu wiesz, że to jest Abrams. Głośny jak nie wiem co. Pocisków jakichś tam nie wiadomo jak dobrych nie ma. Pancerz nie jest najgorszy. Oczywiście największą wadą jest to, że między wieżą a kadłubem jest taka wielka przerwa, gdzie pies mnie odwiedził teraz. Wybaczcie, jeżeli słyszeliście taki huk, ale pies się postanowił z nim przywitać. Największą jego wadą jest właśnie, jak mówiłem, silnik i też to, co ma Leopard, czyli tylna część czołgu. Jest wielka i nie możesz opuścić tak bardzo armaty. Poza tym mobilność dobra, podkalibrówki czy tam gwoździe też są dobre. Dalej. A poza tym moc silnika bardzo duża. Tutaj będziecie mieli porównanie maksymalnej mocy. STRV, najnowszy czołg. Nie najnowszy. Zastanawiam się, czy by go nie dać na samą górę, bo ma wzmocniony pancerz. Tutaj muszę się zastanowić, bo to jest Leopard 2A5, tylko że bardziej napakowany, bo ma większy, grubszy pancerz i mocniejszy silnik. I poza tym ma takie to coś, co się podnosi i opuszcza. To jest chyba wizjer. Także wiem, że nie ma DM-ów 53.
Ale nie trzeba mieć najlepszych pocisków, aby być na samym szczycie. Także ja go dam jako Requiem, bo to jest po prostu... Co chwilę gram przeciwko Szwedom, to tylko umieram. Rzadko abym ich pokonywał, no chyba że RNG jest ze mną, albo stoją tyłem, albo bokiem. Bo celuję w jarzmo, celuję w armatę, celuję tam, gdzie jest weak spot. Nie potrafi przejść, nie mam, albo mam za mało peny, albo po prostu pocisk robi swoje, po prostu odbija się. Jedyne co wchodzi w to jarzmo za pierwszym razem to jest tandem, który posiada każdy MBT rosyjski. Na sam dół. Mam ten czołg, niedawno go kupiłem i co mogę powiedzieć o tym czołgu? To jest nic innego jak T-72B z mocniejszym silnikiem i kontaktami nowszymi i termo. Nic oszałamiającego. To nie jest nic wielkiego. Chociaż powiem tak, odbija dużo, ale to nie znaczy, że to jest nie wiadomo co. To ma 400, chyba 50 mm peny na 500 metrów, czyli pociski najlepsze z T-72B. To nie jest super. Masz na pewno tandemy i to jest fajne. Mocy nie masz nie wiadomo jakiej. Będziecie mieli porównanie mocy T90A z silnikiem drugim, który możecie zamontować w tym czołgu. Na pewno ekrany przeciwkumulacyjne są świetne, plus dodatkowy pancerz kompozytowy. Idzie ciebie dać, mój drogi Weebie. Ja bym cię dał na jest ok. Ale dlaczego? Bo to jest Abrams, tylko że japoński i ma zawieszenie hydrauliczne. Ładują tyle samo na asie. 5 sekund i znowu pies do mnie wszedł. Gdzie ja skończyłem? Bo zrobiłem cięcie i zapomniałem, bo musiałem po coś pójść. To jest Abrams, tylko że z hydrał z takim samym... On ma taki sam system ładujący, też odprowadza ciśnienie, także nikt się nie wysadzi. 5 sekund ładowania na najlepszej załodze. Także najszybciej ze wszystkich czołgów na topce.
Na pewno masz lepszą prędkość maksymalną, chyba 72 km na godzinę. Mocy nie masz za to tyle co Abrams, także się wolniej rozpędzasz, ale dzięki systemu hydrauliki, który masz w zawieszeniu, możesz podnieść się i dzięki temu łatwiej pokonujesz trudne tereny. Przede wszystkim bagna. I T-80U. Ja bym go dał tutaj. Dlaczego? 70 km na godzinę to jest szybko. Żaden inny Abrams nawet cię nie dogoni, bo jedzie tylko 68. Na wstecznym cię za to już przegoni, bo jedziesz na wstecznym tylko 10. Masz kontakty, przydają się. Masz kompozyt na dolnej płycie. Może nie gruby, ale też się przyda. Nie masz na pewno PP-ków tandemowych, ale zwykłe, jeżeli wiesz gdzie celować, też się nadadzą. Masz bardzo dużo mocy. Masz 1108 chyba koni mechanicznych i silnik gazowy. Nie słychać, nie jesteś tak głośny jak Abrams. Abrams w ogóle są strasznie głośne i wszystkie odmiany. Ale ten silnik gazowy jest nawet cichy. Nie jest zazwyczajająco cichy, nie jest nadzwyczajnie cichy, ale jest na pewno cichy. Przeładowanie działa 6,5 sekundy, to jest automat. Zwykłe T-70 przeładowują 7,1 sekundy. A ty tutaj przeładowujesz o 60 szybciej. I kolejna rzecz jest taka, że masz większy magazynek o 6 pocisków. Oczywiście ładunki do pocisków są w twojej całej wieży, także wysadzić ciebie łatwo, ale jeżeli potrafisz tym czołgiem grać, to cię szanuję. Jak mówiłem, nie musicie się ze mną zgadzać. Postawiłem ten czołg na szczycie tylko dlatego, że z mojej perspektywy jest to po prostu Leopard 2A5, ale po prostu no taki buff, taki fik, nie wiem co jeszcze powiedzieć, jakie może być określenie na ten czołg, jest po prostu lepszy. Jest wolniejszy to na pewno, ale na pewno wygra w pancerzu z Leopardem 2A6. Ten czołg to jest jeden... T-72B3 to jest dla mnie rozczarowanie jak na topkę. Nie powinien być na topie. Ten czołg powinien być na 10-3 przed T-90A. No ma w pewnych aspektach jest lepszy, ale na pewno nie w prędkości. Bo na stoku T-90A ma 885 koni i to jest silnik diesla, także o wiele więcej mocy ma.
Według mnie to powinno być 10.3, potem T90A na 10.3 i potem ulepszenie na T90, na T92, na T90 UB. Z tego co pamiętam, to jest wersja z lepszymi kontaktami, z lepszym systemem ładowania, także zamiast 7,1 sekundy masz 6 sekund. Sprawdziłem, ile to ładuje. I nie masz na pewno takiego wielkiego magazynu amunicji i masz mocniejszy silnik, także tak wygląda moja tier lista. Potem zrobię jeszcze niższych tierów, na pewno zrobię czołgów ciężkich, ale to na potem. Jak na razie jestem zajęty nauką i innymi rzeczami, także będę informował na swoim Twitterze. Założyłem Twittera tylko po to, aby założyć ten tier maker, bo inaczej bym nie mógł, także dam linka do swojego kanału.